Dziś, kochani, przychodzę do Was z katalogiem z Avonu na luty. I tutaj są... Zobaczymy, jakie są ciekawe propozycje. Jest tak. Co tu warto obejrzeć? Perfumy. Widzę, że przeróżne są perfumy. Ale jak tu są, co można znaleźć w tym katalogu? I to, co kochasz i Cię interesuje. A więc tak, tu są informacje, że od strony drugiej to są hity miesiąca. Natomiast strona czterdzieści dwa to makijaże, siedemdziesiąt, od siedemdziesiątej czwartej perfumeria, od sto czwartej to jest dla niego, dla mężczyzn perfumy, od sto szesnastej strony to na twarz, sto czterdzieści to jakieś kulety, fashion, ciało, włosy. Tu jest rozpiska, co się znajduje w tym katalogu. Pomadki. Widzę, że jakieś nowości i okazja jest. To jest woda toaletowa. Żele po czternaście złotych. Jakieś nowości, maskary. Niedrogo, szesnaście złotych. pięćdziesiąt pięć procent taniej niż zwykle. Kredki. No, z tych kredek jestem zadowolona. Nieraz je używałam. I perfumy. Zestawy. W zestawie siedem, osiemdziesiąt euro zestawy, a same perfumy sześćdziesiąt złotych. Przepraszam, pomyliłam się. osiemdziesiąt złotych, nie w euro. Podkłady.
Lakiery. Ten jest piękny kolor. Ładny, czerwony, taki jak ja lubię. Za dziesięć złotych. Olejki. Często kupowałam serum na, do końcówek. A tu są jeszcze inne. Na zniszczone końcówki, regenerujące olejki. Są do, ja byłam z nich zadowolona, zwłaszcza te na y, zniszczone końcówki i na y, połysk do końcówek. O, peeling do twarzy z witaminą C, rozświetlacz, rozświetlający tonik do twarzy. Też dla mężczyzn zestawy. Można sobie nawet wygrawerować. Perfumeria. Ładny zapach. Z Luxie też jestem zadowolona. Ładny. Żele, czyli lakier żelowy. Piękne. Błyszczyki za czternaście złotych. Paletka cieni cztery w jednym. Kredka do malowania brwi. To jest podkłady. Takie podkłady jeszcze. Maskara. Tu następne są maskary. Czarna, brązowa, jakiś nowy, niebieska, liliowa.
Wyszczyk w olejku odżywia. A to <clears throat> spray utrwalający makijaż. Lux. Jestem zadowolona z tej. Do brwi widzę zestawy. Do paznokci i perfumy. Ładny zapach. Miałam je. Byłam bardzo zadowolona. O, zestaw kolejny. Te mam. I zadowolona jestem z nich. Używam je do pracy. Te też mam. W torebkę włożyłam sobie jedną sztukę. Kupiłam je wcześniej. A tutaj o, ładne. Wody perfumowane Natura. Jaśmin. Z jaśminu. Migdałowy. Lawenda. Jest duży wybór perfum. Te sobie też próbki wzięłam. Ten zestaw mi się podoba.
Wcześniej wzięłam swojemu, ale tą czerwoną. Też jest zadowolony z tych perfum. Tomma używają. Będę chciała jeszcze mu kupić. Myślę o tym albo o tym. Widzę, że tanio, pięćdziesiąt pięć procent, dwadzieścia złotych dla mężczyzn. Dobre są te żele. Mój był zadowolony. Te kremy nie powiem, jakie są, ponieważ ja ich nie używam. Ampułki. Tych kosmetyków nie używam, to więc nie powiem, jakiej jakości są. Ta maseczka mnie interesuje. I ten zestaw. Te oleje konopne mnie interesują. No i widzę, że też kosmetyki natlenione. Nie znam tej. Zobaczymy. Następnym razem sobie kupię.
Biżuteria też, ale na razie ona mnie nie interesuje. Kiedyś kupiłam srebrny pierścionek. Tutaj. Mam go do tej pory. Jestem bardzo zadowolona. O, te maseczki są super. Mam je i korzystam do tej pory. A widzę, że teraz osiem złotych, niedrogo. To jestem naprawdę zadowolona. Planet Spa jest super. Jak do ciała i do włosów. To nie wiem. Ten koc mnie interesuje. I w sumie to nie. Nawilżacz to bym była zainteresowana. Nie wiem, co za farby. Nie farbowałam się z Avonu. To. Jestem zainteresowana tym. Ale tych y, maseczek na stopy nie ma. A to, to mnie nie interesuje.
I na tyle by znaczyło, że wszystko. Hmm. Te są naprawdę fajne. Te żele pod prysznic. Jestem z nich naprawdę zadowolona. Do zobaczenia, do następnego razu. Pa!